W końcu do Hamburga zawitała piękna pogoda słoneczna, a ja witam Was w kolejnym vlogu po urlopie. Tak jak nagrywałem w poprzednim vlogu wagę. Idę właśnie sprawdzić, ile waży po urlopie. Mam nadzieję, że nic się nie zmieniło w kwestii kilogramów na plus. Jedynie co, to by mnie zadowalało, jeżeli bym zszedł trochę z wagi. Już z siłownią jest tak, że trochę nam odblokowali tego wszystkiego, więc można sobie na spokojnie ćwiczyć, bez żadnych testów. Także jest trochę motywacji. Zaraz będę wchodził na rowerek, godzinne cardio i później zacznę ogarniać trochę w mieszkanku. I tak jak widzicie, na balkonie też by się przydało trochę ogarnąć, bo nie było przez ponad pół roku ogarniane. Także muszę na nowo płotek poprzyczepiać, wszystkie doniczki poupróżniać z ziemi, powyrzucać i zainstalować markizę.
A wracając do wagi, to tak ona właśnie wygląda. Duży plus, bo nie przytyłem, ale jednak miałem wrażenie, że trochę chociaż schudnę, bo bardzo uważałem na to, co jem.
A jeszcze przed samym treningiem, po przebudzeniu zawsze biorę witaminki. Także moja poranna rutyna tak wygląda. Te tabletki są najgorsze, bo zostawiają żółty osad na ustach i na rękach. Dlatego trzeba uważać, co się później dotyka. Wziąłem już koksy, teraz czas na trening, cardio, godzinne cardio wydaje mi się, że zrobię do trzynastej max i zacznę ogarniać balkon, <clears throat> póki jest ładna pogoda. Dzisiaj się nigdzie nie wybieramy na żaden spacer, bo z tego względu, że no pierwszy weekend po urlopie to tak po prostu trzeba też poodpoczywać. Nie wiem, czy też tak macie, ale ja bym najchętniej brał jeszcze kilka dni wolnego od, yy, po urlopie, żeby poodpoczywać. Jakbym na urlopie się nie wiadomo yy, czym zmęczył. No ale tak to jest. No to widzimy się zaraz. Byłem u fryzjera. Trochę za bardzo mam tutaj wy-, wycięte, dlatego będę musiał jeszcze poczekać, aż, aż mi odrośnie. Ale broda jest pofarbowana. No i włosy trochę ogoliłem. Górę zostawiłem, nie za bardzo przycinałem, więc chyba będę musiał jeszcze przyciąć ją. I dajcie znać, jak wygląda. Fryzura mi chodzi, bo o, przez jakiś dłuższy czas robiłem tak, że czesałem ją na, na jedną stronę. Jak była trochę dłuższa, to mi się bardziej przyklepywała, bo mam włosy blond i, i takie dosyć cienkie. Jeżeli ktoś ma blond włosy, to wie, że prawdopodobnie też ma ten sam problem, że są takie cienkie dosyć i jeżeli jest ich więcej trochę, to się przyklepu-, przyklepywują, to opadają i ciężko je tak położyć do góry.
Dlatego teraz postanowiłem, że nie będę po prostu nic z nimi robił i one są trochę tak do góry. Dajcie znać, czy lepiej to wygląda, czy, czy poprzednia fryzura, czy poprzednia fryzura lepiej. I z takich ciekawostek jeszcze to byłem w MediaMarkt i odzyskałem swojego laptopa w końcu. Mała ciekawostka. I teraz wszystko wygląda tak. Czyli to jest ten Windows jedenaście, ale i tak po swojemu robiłem to. No i mam tutaj dużo, dużo programów, które były zainstalowane, ale będę musiał na nowo je zainstalować. Na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć, że naprawa tego, na, tego oprogramowania, software, tego Wi-Fi i Bluetooth kosztowała mnie trzysta dwadzieścia prawie euro, bo y, można to policzyć, że oprócz tego, że sto trzydzieści dziewięć euro zapłaciłem za software, to zapłaciłem jeszcze za ubezpieczenie, które myślałem, że obejmuje też taką naprawę, więc no mogę policzyć, że to ubezpieczenie i tą naprawę mogę dodać do siebie i tyle mi kosztowała naprawa e, laptopa. Kolejną rzeczą, którą, która mnie e, zirytowała ostatnio, to jak byłem na urlopie, założyłem swoją koszulkę. Zresztą e, możecie zobaczyć e, na poprzednim filmie e, haul z, ze Snipesa i z J D Sports, z tych dwóch sklepów. I była taka jedna koszulka, t-shirt żółta, już wam pokazuję. Dobra, jest trochę pognieciona, bo ona była złożona w szufladzie. Ale teraz już wam mówię, o co chodzi z tą koszulką. Bo jak założyłem tą koszulkę, to Ola zauważyła, że mam dziury. Teraz tak, jedna dziura, nie wiem, czy to będzie widać. Druga dziura. Tutaj kolejna dziura. A, to chyba ty, to chyba tyle. Tak wygląda ta dziura. Jeżeli widzicie dobrze, na ekranie, na ekranie to widać. Ja się zastanawiam, czy, czy taką kupiłem. Zaraz wrzucę ten krótki moment z tego poprzedniego filmu i spróbuję to przybliżyć i czy będzie cokolwiek widać na tym, czy ja taką kupiłem. Ale druga opcja jest taka, że może w pralce po prostu ten materiał tak się jakoś ułożył, że po prostu pralka go poszarpała, więc no kupiłem nową koszulkę, raz założyłem i już jest z dziurami. No ale trudno, będzie najwyżej do, do chodzenia takiego po domu.
No i tak jak myślałem, na filmie nic nie widać, natomiast wydaje mi się, że to chyba wina pralki.
I jeszcze jedna taka ciekawostka, że tą koszulkę, którą miałem czarną, e, Karl Kani, wymieniłem ją. Z takiego powodu, że jak ja nagrywałem ten film, za-, zakładałem te koszulki, nie było jeszcze tak za bardzo widać tego, ale jak już montowałem film, to tak porównałem sobie dwie koszulki, obojętnie jakiej innej firmy i, i tą czarną, to właśnie widać po rękawach, że rękawy bardzo daleko sięgają i są takie, takie duże. To jest Trochę za duża ta koszulka była. Rozmiar chyba L K albo M K, już nie pamiętam co tam, co tam kupowałem. Poszedłem do sklepu wymienić na jeden rozmiar większy i się okazało, że po prostu jak przymierzałem ten rozmiar większy, to było to samo, więc to jest po prostu taki krój tej koszulki, a nie, nie jest mój styl za bardzo, taka gruba dosyć ta koszulka, więc ją wymieniłem na, na Czempiona. Mam nadzieję, że ta po praniu się nie, nie zniszczy. No takie pasy, tutaj Champion, taka jest moda ostatnio, mi się bardzo podoba. Z tymi, z tymi pasami tutaj. Napis Champion, no i nic poza tym w sumie. Rozmiar L K. Z tyłu też chyba żadnych tych, czyli taka klasyczna e, koszuleczka z takimi, z takim fajnym dodatkiem u góry. E, jak już przymierzałem, to leży dużo lepiej niż tamta Karl Kani. Teraz na maksa przyciemniłem obraz, żeby móc wam pokazać, jak wygląda pogoda tutaj. Już się robi zielono. Też posprzątałem balkon, ale dzisiaj jeszcze muszę przynieść leżaki i póki jest taka ładna pogoda, to będę chyba działał. E, też ostatnio tą, tą, tą barierkę, co widzicie, ten brązowy kolor, co jest tutaj, to jest taki ala bambus. To wszystko montowałem na nowo i obracałem trochę, że, że to, co było na dole, obróciłem na górę teraz i, i było takie od tych wiatrów trochę połamane i jak obróciłem, to spójrzcie na pewną rzecz. To wyłamane to jest wyłamane dlatego, że było naruszone przez wiatr. Były tam doniczki, właśnie to było na dole wcześniej. Były doniczki i one po prostu, jak ten wiatr wiał, no to ślad doniczek tam jest na tym, tym trochę się zgięło. I my mamy karmnik na balkonie i po prostu do karmnika zamiast ptaszków to częściej przylatują gołębie. I te gołębie są trochę pulchne tutaj. I jak chodziły po tym ala bambusie, to w tym miejscu, które było na, naruszone, po prostu się zginały te ala bambusy. No i jak już zacząłem prostować, to kolejny raz przyleciał gruby gołąb i po prostu jeszcze raz to zgiął i jak już chciałem wyprostować, to, no to widziałem, że już się zaczyna łamać, więc już kilkukrotnie jak te, te gołębie zaczęły chodzić, to mi zaczęły wyłamywać, więc nie wiem, tak chyba zostawię to po prostu. Na szczęście jest tylko jedno takie miejsce. Trochę nieestetycznie to wygląda, no ale trudno. Na następny rok kupię najwyżej nowe.
A teraz zabieram się za montaż markizy.
Nie? Absolutny brak szyj.
Jest to markiza montowana rozporowo, nie trzeba jej wiercić do ściany, dlatego na zimę będę mógł ją łatwo złożyć i schować do piwnicy.
Się cię wysłucha, stresuj się.